Zapraszamy do obejrzenia rozmów przygotowanych w ramach wydarzenia IdeaMixer Zainwestuj w dobro. Cykl czterech rozmów został przygotowany we współpracy z Tefal, Groupe S E B Polska. Wszyscy zaproszeni do rozmów goście współpracują z nami na zasadzie non-profit. Jakie największe trudności napotkaliście na swojej drodze? Czy na początku, czy może nawet teraz w międzyczasie, powiedzmy czas covidowy może dla Was był jakimś dużym wyzwaniem, więc czy, czy był jakiś taki moment na przykład zwątpienia?
O Jezu, o matko. Ilość takich momentów, w których dochodziliśmy do ściany i wychodziliśmy z założenia, że no teraz to już jest koniec, teraz już nie ma rozwiązań, nie ma możliwości i po prostu rozkładamy ręce. Ja tego nie zliczę. Ilość przepłakanych godzin, poczucia bezsensu, zmęczenia, wiesz, jakby pracy bez urlopu, bez wynagrodzenia. Yy...
Brzmi jak życie startupowca po prostu na początku.
Tak to wygląda, tak to wygląda i wiesz, i to jest trochę tak, że masz ciepłą posadkę, trzydzieści lat na karku i nagle myślisz sobie, będę robić rewolucję, będę zmieniać świat, nie? Jakby zmieniam swój własny, zmieniłam swój własny mały świat, widzę, że to działa, przynosi efekt, teraz pójdę szeroko i zrobię, zrealizuję swój projekt życia. I masz ogromne oczekiwania i ogromne marzenia.
Ale zapał też jest duży na początku. Ilość energii jest duża.
To musisz mieć cały czas zapał. To musisz, to musisz być wariatem po prostu. Żeby przez to wszystko iść, musisz być po prostu wariatem, czuć, że nie robisz, w sensie, że to nie jest twoja praca, yy, że jakby robisz to dla pieniędzy, tylko robisz to dlatego, że wiesz, że poza tym, że musisz zarobić pieniądze, utrzymać pracowników i tak dalej, robisz rzeczy wie, jakby wielkie, ważne i potrzebne. I to jest mianownikiem do tych wszystkich, do tych wszystkich działań, bo my się rozminęliśmy pomysł, realizację już na samym początku. I były dziesiątki momentów, w których powinniśmy z takiego racjonalnego punktu widzenia, powinniśmy sobie powiedzieć, dobra, koniec, koniec, nie? Yy, ja wracam do swojej pracy, pukam do szefa, spuszczam głowę, mówię, przepraszam, jestem, jestem, biorę nadgodziny.
Miałam mały epizod, ale już, już jestem.
<laughs> Zdurniałam po prostu, ale już wróciłam, tam pogubczyłam, pogubczyłam i jestem. I po prostu wracamy do życia, które, mm, które mieliśmy wcześniej, po prostu stabilnego, nudnego życia, pracy w korporacji, gdzie stać cię jest na wakacje, na remont domu, na paliwo, na pieluchy i tysiące różnych innych rzeczy. Natomiast jeżeli praca staje się twoją pasją i misją i nie wyobrażasz sobie, że No nie wiem, że możesz robić cokolwiek innego, albo, albo wrócić do miejsca, z którego startowałeś, no bo jesteś już inną osobą, no to brniesz w to.
Cała akcja Hot szesnaście Challenge gdzieś oparła się na tym, że chcemy pomóc poradzić sobie z pandemią koronawirusa, dlatego że osoby, które rządzą naszym krajem, nie do końca sobie z tym radzą. Sytuacja wymyka im się spod kontroli i w pewnym momencie do akcji wkracza prezydent, czyli osoba, która reprezentuje obóz władzy i dołącza się do tej akcji i on moim zdaniem jakby w tym momencie potwierdził fakt, że osoby, które rządzą naszym krajem, potrzebują pomocy, bo sami sobie z tym nie są w stanie poradzić, więc dołączają się do, po prostu supportują Ciebie i Twoją akcję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z drugiej strony mówisz, że dzięki występowi prezydenta zasięgi wystrzeliły w kosmos. Czy da się w takim razie zaszufladkować ten występ jednoznacznie jako coś pozytywnego albo negatywnego? Czy Ty właśnie masz jakieś te ambiwalentne uczucia, mieszane uczucia? W jaki sposób Ty byś chciał skomentować w ogóle tą, tę sytuację?
Mhm. Hmm. Znaczy ja w ogóle byłem w szoku, że prezydent w to wchodzi, no bo jednak całe to Hot szesnaście Challenge w znacznej mierze obróciło się w, no bardzo na niekorzyść jego frakcji politycznej i jego osoby.
Mhm. Tak.
I jakby nie, w ogóle nie sądzi, ale mimo wszystko działo się gdzieś poza radarem tego jego elektoratu, no bo jednak elektorat PiSu i Andrzeja Dudy jednak nie jest jakiś super internetowy, tak mi się, tak przynajmniej sobie go wyobrażam.
Mhm, mhm.
Ehm, więc zdziwiło mnie w to, że on to wchodzi i popularyzuje to wśród tego swojego elektoratu, no bo jakby tworzy ryzyko, że kieruje wzrok ludzi na cały ten stream, e, który jest na jego niekorzyść, więc to mnie zdziwiło. W ogóle pierwsze moje wrażenie, jak obejrzałem ten występ, to jakby myślałem, nie wiem, pomyślałem sobie, że ktoś zrobił jakiś śmieszny filmik, w sensie, czy ktoś coś złożył, jakiś lo, jak, tak, jakiś deepfake, właśnie nie wiem, czy to jakiś losowy wideo z jakimś losowym dźwiękiem, czy to w ogóle jest prawda, w sensie dopiero zacząłem wchodzić w ten kanał i patrzę, że to jest faktycznie kancelaria prezydenta i dopiero zobaczyłem, że tam są faktycznie, że to jest kanał rządowy, no nie, I, i, znaczy rządowy, no prezydencki.
Albo jakiś deepfake na przykład.
E, więc y, no mocno mnie to zszokowało. Całe to wykonanie, no myślę, że sporo mówi o, mm, o, o ekipie, jaką tam Andrzej Duda ma za sobą, no bo jednak to nie była fizyka kwantowa, no wystarczyło wziąć e, po prostu producenta i dwie ogarnięte osoby, które byłyby to fajnie w stanie zrobić i nawet gdzieś tak od strony P R-owej to było dla prezydenta naprawdę bardzo duża szansa, mógł, e, mógł po prostu zrobić i tym bardziej, że było przed wyborami, znaczy jak widać nie przeszkodziło, ale e, można, można było na pewno zrobić z tego dużo większy użytek i więc tak, ale potem, no potem jakby okej, że wsparł, widziałem potem wypowiedź jakąś taką e, trochę niesmaczną z, ze strony właśnie kancelarii prezydenta, że to właśnie prezydent Duda przyczynił się do wielkiego spopularyzowania tej akcji i takie jakieś próby mocnego przypisywania tej akcji na korzyść kancelarii się tam odbywały.
Mhm. No tak. Mhm.
No i tam zaznaczała kancelaria, że no w wielu akcjach bierze udział prezydent i chyba nawet jakąś taką oficjalną grafikę wypuścili, gdzie tam zestawili jakieś różne po prostu akcje charytatywne, w których brali, brał udział prezydent. Nie wiem, dziwny był ten występ. No dziwny w sensie, rozumiem, że chciał chyba gdzieś dołączyć się i gdzieś tam podgrzać sobie trochę wizerunek, ale no chyba nie udało mu się to do końca. No.
Lepiej y, przepraszać niż się prosić i wy po prostu...
Tak, lepiej, le, <laughs> lepiej prosić o wybaczenie niż, niż pytać o może wtedy, tak, tak, dokładnie, dokładnie. I tak, te, tak, taki model zastosowaliśmy, tak, i to przyniosło bardzo, bardzo dobry efekt i tutaj no jednak bądź co bądź to nie jest tak, że tam ktoś z tej centrali przyjeżdża co tydzień, kontroluje, co robimy, więc tu mieliśmy pe, pe, pewną swobodę, ale po prostu jakoś o tym głośno nie mówiliśmy.
Często osoby starsze od ciebie podziwiają to, co robisz, dostajesz od nich dużo wsparcia, dużo miłych słów, ale czy zdarza ci się, że jakieś osoby traktują cię z góry i trochę cię lekceważą przez to, że masz dopiero piętnaście lat?
Takie osoby się pojawiają. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo rzadko, bo y, ja dostałam może maksymalnie, no nie wiem, do dziesięciu komentarzy w ciągu czterech lat z takim hejtem, że na przykład od osób dorosłych, że to, co robię, nie ma sensu na przykład.
Mhm. Mhm.
Ale jak już wspominałam na jednej z ostatnich moich rozmów, moim zdaniem, jeśli dorosłej osobie, która już no, ma pewnie uporządkowane życie i tak dalej, pracuje, chce się pisać jakiemuś dziecku, że to, co robi, nie ma sensu i tak dalej, no to to dużo mówi o takiej osobie.
Czego wy się nauczyliście o, y, na podstawie tej współpracy z Tefalem jako Nieagencja? Czy wy też wzięliście coś do siebie i na przykład może ta synergia i ta nauka gdzieś działa w dwie strony po prostu?
Dla mnie chyba to, co jest ważne w tym podejściu, które Tefal reprezentuje i które my jako Nieagencja możemy oglądać na co dzień od wewnątrz, to jest takie wyjście od relacji, od zespołu i od budowania zespołu i zdrowych relacji w zespole, a nie od produktu, nie od tego efektu końcowego.
Mhm.
I chyba to jest dla mnie taka najcenniejsza lekcja, którą ja <laughs> wynoszę z w takiej codziennej współpracy z Tefalem, czyli oglądanie tego, jak po prostu można w taki bardzo zdrowy, prawidłowy, pozytywny sposób budować relacje, relacje w zespole. I to jest też coś takiego, co my w Nieagencji bardzo cenimy i co chcemy też u siebie wdrażać. I czujemy, że dopiero taka baza, którą zbudujemy, taka właśnie zdrowa baza dobrych relacji w pracy, może się przekładać na efektywne działania biznesowe.
To jest bardzo ciekawe, co mówisz, bo kiedyś w biznesie królowało podejście skoncentrowane na produkcie, później ktoś zauważył, że lepiej jest się skoncentrować na kliencie, a dzisiaj wskakujemy na kolejny poziom i koncentrujemy się na pracownikach, na członkach zespołu, koncentrujemy się też na, na tym, żeby żeby pracować w zdrowej organizacji. I to jest, myślę, coś, co może być bardzo ciekawym wnioskiem, nieoczywistym też dla osób, które dzisiaj rozpoczynają swoją przygodę z biznesem i przy okazji rozwoju swojej firmy na tyle koncentrują się na biznesie, że czasami zapominają o, po prostu o członkach zespołu i też jak rozmawiamy z różnymi trenerami, naszymi mentorami w ramach różnych działań inkubatora, to wszyscy nam powtarzają, zwracajcie uwagę na to, żeby, żeby skompletować dobry zespół, żeby dbać o atmosferę pracy, żeby w tym zespole pracowało się nam dobrze i to jest chyba coś, czego my wszyscy możemy się od, od Tefala i od strategii Dbam możemy się po prostu nauczyć.
Myślę, że tak, bo to daje też takie poczucie bezpieczeństwa, które mm, daje przestrzeń na kreatywność, na proponowanie nowych rozwiązań, na proponowanie jakichś ciekawych, niestandardowych działań, które możemy razem wdrożyć.
Mhm.
Nie boimy się wychodzić z inicjatywą, bo czujemy, że Tefal jest na to otwarty, że my możemy proponować różne rzeczy, testować je. Może nie wszystko się uda, albo nie każdy nasz pomysł musi wykręcić nie wiadomo jakie wyniki mierzone K P I-ami, ale mamy takie poczucie bezpieczeństwa w możliwościach testowania różnych rozwiązań i, i patrzenia na to, co się sprawdza i jakiegoś tam konsekwentnego jednak podążania do przodu.
Mhm. Jak reagują klienci, którzy jeszcze Was nie znają i stykają się z Wami po raz pierwszy, kiedy mówicie właśnie spokojnie, usiądźmy i zastanówmy się, w jaki sposób stworzyć Waszą strategię w sposób odpowiedzialny, a nie zareagować na to, co wczoraj było hitem internetu i, i jakby nie będziemy z Wami tworzyć kolejnego wirala, bo nie o to nam chodzi.
Tak, to nie ukrywam, że jakby często pojawia się tutaj takie, takie spięcie, to znaczy klienci często takiego agencyjnego właśnie podejścia oczekują, zarówno, zarówno jakby w tych właśnie rekomendacjach, odpowiedziach na kolejne jakieś tam briefy czy mini briefy, tak, w takiej codziennej po prostu pracy, jak i też w trybie pracy, bo tutaj to jest jakby istotne też, to już funkcjonuje na zasadach mitu, jak się pracuje w agencjach, że agencja cię wyciśnie jak cytrynę po prostu i jakby <laughs> porzuci cię w perspektywie dnia, miesiąca, roku.
Mhm.
Więc bardzo często spotykamy się z takim oczekiwaniem, że i tutaj następuje oczywiście naturalne niezrozumienie, bo my w taki sposób staramy się nie pracować, to znaczy w taki klasyczny asap, asap, asap.
Więc no, bardzo często w takich sytuacjach, nie są to jakieś częste sytuacje, bo na początku współpracy udaje nam się jednak zdefiniować wspólnie, wspólnie cele, sposób i model współpracy. Staramy się bardzo szybko reagować, to znaczy jeśli dostajemy sygnał od kogoś z zespołu, że na przykład następuje taka sytuacja niepokojąca i, i zmierza to w złym kierunku, że jakby klient nie rozumie do końca naszego modelu, staramy się bardzo szybko reagować, co też jest pośrednio takim działaniem w obrębie tego zrównoważonego biznesu, bo no bardzo często wymaga to jakiejś reakcji, jakiejś rozmowy i po prostu wytłumaczenia klientowi, w jaki sposób pracujemy. Jakby staramy się, żeby on to, on to uszanował. Natomiast jesteśmy też gotowi, jeśli na szczęście takiej sytuacji w trakcie współpracy nie mieliśmy jeszcze, natomiast jesteśmy gotowi też na pewno nie robić na siłę, w sensie czegoś, z czym nasza filozofia jest niespójna.
No właśnie, czy zdarzyło Wam się na przykład stracić klienta z tego powodu, że nie, na tyle nie, nie, on nie rozumiał Waszej filozofii i, i jakby miał tak sprecyzowane wymagania, na które Wy nie chcieliście się zgodzić, że po prostu nie, nie udało się spiąć takiej współpracy po prostu?
Mhm. Na etapie współpracy, kiedy już rozpoczęliśmy współpracę i ta współpraca się rozwija, nie straciliśmy klienta. Wynika to z tego, że jakby naprawdę corem naszego, naszej firmy są osoby zajmujące się obsługą klienta, dbającą o relacje z klientem i te relacje też nie tylko w deklaracjach, ale one są naprawdę bardzo zażyłe, mogę, <laughs> można, można powiedzieć. Natomiast zdarzyło nam się oczywiście nie wygrywać przetargów z tego powodu, ze względu na to, że na przykład powiedzmy był zbyt krótki czas realizacji jakiegoś projektu.
Mhm.
My rekomendowaliśmy rozwiązanie, które albo na przykład było spójne z tym wymaganiem, to znaczy tak, żeby nie, nie zarzynać się, żeby za wszelką cenę to dowieść, tylko staraliśmy się zracjonalizować, nie wiem, dobór narzędzi czy dobór mediów. Nie robimy na siłę rzeczy, staramy się, staramy się właśnie to wtedy wypośrodkować i zracjonalizować. Natomiast na etapie już współpracy z klientem nie straciliśmy klienta z tego powodu, że powiedział, że okej, nie.
Czy Ty uważasz, że startupowcy, czy osoby właśnie, które zakładają swoje własne biznesy, oni muszą być na początku przynajmniej, czy wykazywać się naiwnością? Bo ja mam takie wrażenie, że będąc świadomym wszystkich przeszkód, trudności i tego, co się będzie działo po drodze, to większość osób prawdopodobnie by się nie zdecydowały na to, żeby zacząć, bo stwierdziłyby, że za mała jest szansa na to, żeby się powiodło, a w momencie, kiedy ktoś nie wie, jakie są te przeszkody, do końca nie jest tego świadomy, po prostu zaczyna to robić i potem jak już powiedziałem A, no to powinienem powiedzieć B i C i jakby idziemy dalej, ale no właśnie, czy ty, czy ty myślisz, że właśnie naiwność to jest to, co powinniśmy mieć w sobie?
Wiesz co, według mnie, według mnie, jeżeli czujesz, że masz jeden procent szans na sukces I jeżeli zaczynkiem do startu w danym projekcie czy w danym obszarze nie jest, yy, nie wiem, Lamborghini w garażu czy dom na Maderze, tylko faktycznie jakby czujesz, że to, co robisz, jest tożsame z tobą i z tym, w jaki sposób chcesz kreować tę rzeczywistość, to warto.
Mhm. Mhm.
To po prostu warto. Yy, nawet jeżeli nazwiemy to naiwnością, niewiedzą, yy, idealizowaniem, jakkolwiek. Bardzo, bardzo warto. Yy, dlatego, że jest ten jeden procent szans, który cię napędza do działania. W sensie jakby ten jeden procent, który jeden, dziesięć, w zależności, możesz sobie dawać szansę pół na pół.
Mhm.
Yy, I dopóki czujesz, że to, co robisz, ma sens, no to należy to robić. Należy to robić. Natomiast faktycznie w Polsce kreuje się trendy ym, projektów jednorożców, y, y, w których mówimy i koncentrujemy się na sukcesach, cały czas powtarzamy ym, te same firmy, wymieniamy te same firmy, oglądamy te same TEDxy tych samych osób, które opowiadają, jak fantastycznie wykreowały swoją rzeczywistość, jaka to była ścieżka i w ogóle ekstra. Przeglądamy ich Instagrama i mówimy sobie, wow, startupy to jest to. A ja uważam, że powinniśmy mm, opowiadać o naszych biznesach w kontekście porażek, nie w kontekście sukcesów, dlatego że robienie własnego biznesu to jest ciągła samotność i niepewność i kilka momentów chwały.
Mhm.
I tym musimy wiedzieć.
Błyszczy się w pojedynczych momentach, tak? I tak, to co, to co mówisz, całkowicie się zgadzam, że, że porażki, to, ktoś tak powiedział, to nie jest oczywiście moje, że porażki to są kroki na, w drodze do jakby sukcesu na koniec.
Tak, tak, tak. Tak, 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 zdecydowanie tak.
Na koniec.
Zgadzam się absolutnie.
Powiedz mi, bo jestem przekonany, że po drodze pojawiało się, pojawia i też będzie się pojawiać dużo trudności. Jak ty sobie radzisz z takimi sytuacjami kryzysowymi? Czy coś ci pomaga wtedy w tym, żeby wrócić na właściwe tory? Czy zauważyłaś na przykład, że z jakimś obszarem masz powracający problem? Czy myślę, że, myślę, że to będzie też niesamowicie pożyteczne dla naszych widzów, żeby usłyszeć również o tym, co na co dzień cię po prostu męczy w tym, w tym wszystkim, czym się zajmujesz.
Mhm. Więc myślę, że bardzo często brak czasu, ale to raczej nie o to chodzi, co konkretnie mnie męczy.
Mhm.
Ja miałam zawsze mm, coś takiego, że ja się bardzo bałam opinii moich rówieśników i na przykład jeszcze rok temu przez to, że mimo tego, że prowadziłam ten ruch i występowałam e, na przykład na T V N-ie czy tam na Polskim Radio i tak dalej, to bałam się, że dowiedzą się o tym moi rówieśnicy. I to jest takie trochę, to się nawet ze sobą nie łączy tak naprawdę, ale ten strach, e, no, w pewnym sensie pozostał mi do dzisiaj.
Ale boisz się tego, że na przykład będziesz oceniana przez nich?
Oceniana na przykład, bo to też no, nie codziennie ktoś tworzy ruch, wymyśla święto, e, występuje publicznie i tak dalej.
Mhm. Jest na świeczniku po prostu.
No, to, to prawda właśnie.
Natomiast jakoś jak zaczęła się ta kwarantanna, ta już druga, jak wróciliśmy do szkół w październiku, zaczęłam nad sobą pracować i a bo ja też miałam problem z wyrażaniem własnej opinii, naprawdę duży problem.
Mhm.
Zaczęłam nad sobą pracować, że po prostu nikt mnie tak nie ocenia, bo na przykład skoro ja nikogo nie oceniam, to czemu inni mnie aż tak oceniają, jak myślę, że mnie oceniają?
Mhm.
A to nawet nie jest zgodne z prawdą, bo e, wszystkich raczej interesuje ich osoba, a nie inni, a nie każda osoba, która jest wokół nich, prawda? No, więc miałam taki problem i mimo tego, że nadal trochę boję się tej opinii rówieśników i tak dalej, to coraz częściej spotykam się z tym, że jak ktoś z mojego otoczenia się o tym dowiaduje, to jakoś nie reagują jakoś źle na to. Albo neutralnie, albo dobrze, więc
Okej, czyli tak naprawdę nie ma, nie ma się czego bać.
nie ma się czego bać.